W tym filmie kontynuuję omawianie ustawień
Interfejsu użytkownika. Jak wspomniałem w poprzednim
filmie,
tutaj można ustawić pewne parametry, które pozwalają zmienić sposób działania interfejsu użytkownika tylko dla siebie, czyli zmiana tych parametrów
nie wpływa na funkcjonowanie tego programu dla innych użytkowników. Omówiłem lewą stronę ustawień, w tej chwili przejdę do prawej, czyli różnych ustawień interfejsu. Pierwszą z nich jest pokazywanie
wskazówek dla nowych użytkowników. Program po ustawieniu tej opcji wyświetla dodatkowe okienka z
opisami, bardziej szczegółowymi opisami poszczególnych pól, więc dla początkowych użytkowników może to być przydatne.
Druga opcja dotyczy wyświetlania informacji i zapisów w księdze
głównej. Normalnie każdy użytkownik widzi sposób zapisu
dokumentów biznesowych, takich jak faktury sprzedaży, zakupu,
wpłaty, wypłaty, płatności. Każdy użytkownik może mieć podgląd do sposobu zaksięgowania tych dokumentów, aczkolwiek można to wyłączyć, jeżeli osoba, która
jest operatorem w programie i nie używa tej funkcjonalności, co nie znaczy, że dalej dokumenty nie będą zapisywały się.
Będą się dalej zapisywały do księgi głównej, aczkolwiek osoba może sobie wyłączyć podgląd do tych zapisów.
Kolejna opcja to jest wyświetlanie kodów towarów, czyli na listach wyboru towarów, w fakturach,
magazynie będziemy widzieli w przypadku wyłączenia tej opcji same nazwy,
w przypadku włączenia również nazwa i kod towaru. Wyświetlanie ilości towarów w selektorach.
Podobnie w selektorach można dodatkowo zobaczyć ilość towaru, jeżeli jest ta opcja włączona. Wchodząc do kartoteki magazynowej, w tej chwili
widzimy ilości towarów.
Natomiast towary zdefiniowane jako usługi nie mają tej ilości, ponieważ dla nich nie jest prowadzona gospodarka magazynowa. Czyli w tej chwili mamy tak ustawiony interfejs, że widzimy kod towaru, widzimy jego nazwę i w nawiasie widzimy ilość na magazynie. Kolejny
element ustawień wyświetlania to temat graficzny, czyli skórka. Program posiada kilka
przygotowanych skórek, tak zwanych, czyli tematów graficznych. Zmiana powoduje
najczęściej zmianę sposobu wyświetlania menu oraz
kolorystykę programu.
Bardzo
mocno różniącą się skórką jest skórka Bootstrap i wtedy
program w tej skórce działa w taki sposób, że menu jest zgrupowane u góry, menu programu, natomiast
menu jest rozwijane i posiada
miejsce na wprowadzanie wszystkich dokumentów w górnym pasku.